Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Wasza PolishNotes i witam Was w filmiku, w którym przedstawię Wam moje notatki. Tak jest, w końcu przyszedł ten moment, w którym będę mogła je Wam sprzedać. Dlatego ten filmik jest przeznaczony dla osób zainteresowanych zakupem notatek, ale również dla tych, którzy po prostu chcą zobaczyć, jak moje notatki z biologii wyglądają, w czym je trzymam i po prostu chciałabym, żeby to był też taki filmik, który będzie dla Was inspiracją do tworzenia własnych notatek, nieważne z jakiego przedmiotu. Zapraszam do prezentacji. Witam Was ponownie, pozdro z podłogi, jakby to ktoś powiedział, i przechodzimy do tego, jak trzymam moje notatki. Jak widzicie, są one w takim zeszycie ofertowym, tak to się nazywa. Kupuję je w Auchan, kosztują one paręnaście złotych. Na czym taki zeszyt ofertowy polega? Że po prostu macie grubą okładkę, a do niej macie przyczepione folie, w których możecie po prostu takie dokumenty trzymać. No i ja właśnie to robię. Tutaj akurat do takiego mieści się 160 stron, czyli tak de facto 80 kartek. Ja tutaj mam więcej, no bo dwie kartki daję do jednej koszulki. No i tutaj mamy część pierwszą. Co znajduje się w części pierwszej? Oczywiście już mówię, najpierw tylko powiem, że notatki będą sprzedawane w formacie PDF i będą sprzedawane albo właśnie na takie zeszyty, albo będą sprzedawane w całości. Cena w całości będzie oczywiście proporcjonalnie korzystniejsza. No i zeszyty mają akurat różną ilość stron. Ta część pierwsza ma najmniej, więc będzie za cenę 75 zł. Tutaj jest 100 paręnaście stron notatek, także cena wychodzi około 50-60 groszy za stronę i myślę, że to jest korzystna cena ze względu na to, ile pracy i materiałów włożyłam w te notatki, ale o tym później. Przedstawiam Wam zeszyt numer 1. Co tutaj się znajduje? Wszystko od początku. Chemia, czyli wszystkie związki nieorganiczne, organiczne, które są wymagane od nas na maturze, aż do fizjologii roślin. Tutaj znajdują się, jak widzicie, notatki z nieorganiki i organiki. Niektóre są starsze, niektóre są nowsze, dlatego <laughs> charakter pisma może się troszkę różnić. Tutaj mamy i białka, wszystko, co jest ogólnie potrzebne z podstawą programową. Patrzyłam jeszcze specjalnie, bo wiem, że ze względu na ośmioklasistów ta podstawa programowa deczko się zmieniła, ale jak najbardziej moje notatki są aktualne, także osoby po ósmej klasie również zachęcam do zakupu. Jak widzicie, wszystkie rysunki są ręcznie robione, starałam się, żeby one były jak najbardziej jasne i przejrzyste. Wszystkie punkty macie oczywiście oznaczone na rysunkach, żeby nie było problemu, co jest czym i żeby nie wprowadzać w notatkach zbędnego bałaganu. Następnie przechodzimy, widzicie, komórka, błona, też bardzo ważny temat, jeśli chodzi o maturę z biologii. Również tutaj macie zjawisko osmozy, bardzo istotne. Tutaj mamy wszystkie składniki komórki, podzielone na to, ile mają błon, pozostałe składniki, jądro i tutaj zaczynają się podziały. Tutaj jest taka moja mała ściągawka.
Tutaj zaczynają się podziały. Jest to względnie stary temat, robiłam go na początku mojej przygody z notatkami, mimo to został przeze mnie bardzo dobrze opracowany, także nie chciałam go w żaden sposób modyfikować. Wszystko, co jest potrzebne, tutaj macie rysunki oczywiście ręcznie zrobione, tutaj zrobiłam jeszcze taki myk, że wydrukowałam na takiej kartce naklejkowej batik, no i potem zrobiłam kółeczka i potraktowałam to jako komórkę, jądro komórkowe dokładniej. Tutaj mamy wirusy, bakterie, protisty. Wszystkie, jak widzicie, rysunki starałam się pokolorować, zrobić jak najładniejsze i przede wszystkim jak najbardziej przejrzyste. Są oczywiście wszystkie potrzebne cykle, wprawdzie nie ma konkretnie powiedziane w podstawie programowej, że cykle są potrzebne, mimo to warto jest mieć o tym pojęcie, dlatego starałam się, żeby cykle również były. No i grzyby. Wielka niespodzianka poprzedniorocznej matury, były grzyby. Były oczywiście zarodniki, oczywiście wszystkie tutaj macie wypisane, także to, co jest potrzebne, to jest. Tutaj macie temat, który robiłam z pomocą kursów Lewińskiego, ponieważ korzystałam z różnych materiałów, żeby te notatki były różnorodne, nie tylko na bazie podręcznika z Nowej Ery, bo to by było bez sensu. Tutaj akurat korzystałam z kursów Lewińskiego. Przy tkankach roślinnych, które naprawdę uważam wyszły bardzo fajnie, korzystałam z podręczników ze starego Operonu, które są podobno najlepsze na świecie i bardzo fajnie wyszły te tkanki roślinne i myślę, że bardzo łatwo byłoby Wam się z nich uczyć. Rysunki oczywiście ręcznie robione. Także starałam się, tutaj znowu kurs Lewińskiego, starałam się po prostu korzystać z różnych źródeł. Również korzystałam z repetytorium Pyłki Gutowskiej, korzystałam z repetytorium też z Nowej Ery, które jest o niebo lepsze niż podręcznik, oraz innych materiałów, takich jak na przykład super piękne, znaczy się piękne merytorycznie, notatki od mojej korepetytorki, która teraz za niedługo rozpoczyna przygodę z ginekologią, tak, będzie przyszłą panią ginekolog. Pokażę Wam zresztą potem. Liście i tutaj zaczynają się roślinki, są nago, okryto-zalążkowe. Tutaj jest fizjologia roślin. Postanowiłam ją zrobić w neonie, tylko nie przewidziałam, że mój skaner upośledzony deczko przekłamuje kolory, jeśli chodzi o neony, ale wszystko doskonale widać. Te kolory po prostu są inne albo delikatnie bledsze, ale tutaj nie ma problemu. Skany oczywiście wyszły doskonałej jakości, także nie ma się o co martwić. I kończymy na reakcjach na bodźce roślin. I to jest nasz pierwszy zeszyt. Zeszyt drugi, już grubszy, dlatego cena jest deczko wyższa, ale nie za wysoka. Koszt to 82 zł, około 140 stron notatek, jak nie więcej. Także bardzo fajnie również zrobione tkanki zwierzęce. Zaczynamy od tkanek zwierzęcych. Są oczywiście do każdej tkanki rysunki, żeby łatwiej Wam było wszystkie obrazy mikroskopowe, których wymagają na maturze, rozpoznawać. Bardzo dobrze mi się ogólnie z tych notatek uczyło. Tak de facto potem olałam na maturze już wszystkie repetytoria i uczyłam się tylko z moich notatek, bo uważam, że są one jak najbardziej wystarczające do powtórek przed maturą, przed sprawdzianami. Tutaj przechodzimy już do zwierzątek, są parzydełkowce. Jak widzicie, są również cykle, jeśli chodzi o płazińce i nicienie. Nie są one wymagane, ale mimo to bardzo dobrze, bardzo warto jest znać wszystkie larwy i tak dalej. I tak ogólnie jak działa, jak infekuje włosień kręty czy glista ludzka.
Pierścienice, stawonogi, ten rysunek, który obserwują mnie na Instagramie, znają bardzo dobrze. Nóżki, kolejne cykle, tutaj macie mięczaki. Tutaj macie klasyfikację zwierząt. Przez wiele osób ten temat jest omijany, a niesłusznie, ponieważ bardzo często mimo to on się na maturze pojawia. Strunowce się bardzo rzadko pojawiają, mimo to warto wiedzieć, jak zaczynała się przygoda właśnie strunowców i kręgowców, żeby po prostu poznać dalsze dzieje po prostu naszej ludzkości, nie no ludzkości nie, ale po prostu naszej ewolucji, jak ewoluowaliśmy z takiego strunowca, z lancetnika aż do człowieka. Mamy również ryby. Oczywiście tutaj są wszystkie układy, wszystko co jest potrzebne, co tak de facto potrzebujecie na maturę, wszystko tutaj znajdziecie, dosłownie. Oczywiście rysunki ręcznie robione, ptaszki, nie ptaszki, szkielety, nie szkielety. Są również ssaki, są również ich układy pokarmowe, też bardzo ważny temat. No i tutaj kończymy naszą przygodę ze zwierzątkami i przechodzimy do metabolizmu, z którego nie ukrywam, również jestem bardzo zadowolona, bo opracowałam go tak, żeby wszystko było jasne, przejrzyste i jak najbardziej przyjemne do nauki, bo wiem, że niektórzy mają duże kłopoty z metabolizmem i niesłusznie, ponieważ tak naprawdę to jest bardzo przyjemny temat i jeśli się go dobrze opracuje, to naprawdę nie jest trudny do opanowania. Enzymy, oczywiście bardzo ważne, jest również nasza ubikwityna, bardzo ważna sprawa, chyba nawet niedawno na maturze była. I nasze oddychanie tlenowe, cykle Krebsa opisałam w taki sposób, jak widzicie, że każdy kolor przypisałam danemu związkowi, więc jak czytacie sobie opis, to po prostu macie wszystko zaznaczone kolorem, co jest czym. Wprawdzie glikolizę zrobiłam bardziej rozbudowaną niż wymaga tego podstawa, ale po prostu żebyście wiedzieli, co z czego się wywiązało i również wszystko jest ładnie kolorowo zaznaczone, żebyście wiedzieli co i jak. Jest również łańcuch oddechowy, jest również bilans energetyczny bardzo istotny. Wszystko, co potrzebujecie wiedzieć, jest tutaj z boku w takiej fajnej tabelce podsumowującej dany proces. Jest również fotosynteza, faza jasna, faza ciemna, fosforylacja fotosyntetyczna, rośliny typu C3, C4 i CAM, fotooddychanie i od czego fotosynteza zależy, również warto to wiedzieć. Znajdziecie również chemosyntezę, która nie występuje zbyt często, ale warto trochę o niej wiedzieć. Tak samo warto znać beztlenowe uzyskiwanie energii, również je tutaj znajdziecie. I fermentacja alkoholowa, i fermentacja mlekowa tutaj jest w takich jasnych schematach. No i coś, co było na tegorocznej maturze i ja tego nie zawaliłam. Tego zadania nie zawaliłam i tutaj mamy inne procesy metaboliczne. Niektórzy je omijają, a też nie powinno się, ponieważ również są one bardzo istotne. Nie tylko tutaj w metabolizmie, ale również przy funkcjonowaniu człowieka warto je znać. I przechodzimy do człowieka. Mamy homeostazę, temat bardzo ważny i teraz w nowej podstawie programowej bardzo się znaczenie homeostazy podkreśla, dlatego również homeostaza się tutaj znalazła. Mamy również skórę, jak widzicie rysunek też wykonany ręcznie. Starałam się, żeby mimo to one były takie przejrzyste i fajne. Jestem również zadowolona ze szkieletu, wyszedł naprawdę spoko, macie tutaj wszystko co potrzebne, włącznie z rodzajami stawu, no i mięśnie. Ja w liceum miałam bardzo duży problem z mięśniami, mimo to jestem bardzo zadowolona, jak te mięśnie wyszły, ponieważ wszystko jest tak przejrzyście, że po prostu od razu załapiecie. Są również konieczne informacje o tym, jak pozyskuje się energię do pracy mięśnia.
Również się one tutaj znajdują. Lecimy do oddechowego. Oddechowy, wentylacja płuc, pojemność płuc, wymiana gazowa bardzo istotna, budowa hemoglobiny. Też ważna jest znajomość budowy hemoglobiny i po prostu jej funkcja. Są również zmiany ciśnienia i jak one wpływają na organizm. I ostatni temat, jaki będzie w tym zeszycie, to składniki pokarmowe i ogólnie układ pokarmowy. Oczywiście macie tutaj wszystkie witaminy, aminokwasy. W większości szkół jest oczywiście kartkóweczka z witamin. Wszystkie tutaj macie po kolei ładnie wymienione. Jest występowanie, jest również co one robią dobrego dla naszego organizmu, jest również awitaminoza i hiperwitaminoza. Jest również uzębienie, które występowało już na maturze i układ pokarmowy. Jest również ukrwienie wątroby, z którym <laughs> miałam kłopot. Również starałam się jak najbardziej przejrzyście to sobie zapisać. Tutaj macie oczywiście cały układ pokarmowy i wszelkie organy. Warstwy ściany przewodu pokarmowego też olewany temat, a też istotny. No i trawienie wszelkiego rodzaju związków, od cukrów po wchłanianie przez kosmki jelitowe. I ten temat już jest do zeszytu trzeciego, o którym zaraz Wam opowiem. Ostatni zeszyt, najnowszy, z najbardziej taką ostatnią wiedzą, jeśli chodzi o klasę trzecią liceum. Ale wiem, że niektórzy nauczyciele idą z materiałem inaczej, ale tutaj są właśnie takie ostatnie tematy, jak ewolucjonizm, ekologia itd., itd. Tutaj jest ponad 160 stron notatek, także cena takiego zeszytu wynosi 90 zł. No i co? Lecimy. Tutaj akurat, żeby mi się wszystko ładnie zmieściło, no bo ten zeszyt ma tylko 160 stron, to musiałam do zeszytu drugiego troszkę wrzucić. No i tutaj mamy układ wydalniczy. Układ wydalniczy też jestem z niego zadowolona. Macie tutaj bez problemu powstawanie moczu, budowę nerki i układu moczowego. Jest również trochę informacji o składnikach moczu pierwotnego i ostatecznego. Jest również troszkę o układzie hormonalnym, ponieważ od regulacji objętości wydalanego moczu, no to tutaj wchodzi już nam wazopresyna, która jest hormonem. I tutaj mamy również układ limfatyczny, króciutko powiedziany, ponieważ nie ma on aż takiej nie wiadomo jakiej funkcji. No i lecimy krew. I tutaj zobaczycie zdjęcie, <laughs> tutaj zobaczycie rysunek, który znajduje się na miniaturce. Jest oto moje serce. Bardzo starałam się je zrobić w taki sposób, żeby wszystko było jasno wytłumaczone. Macie oczywiście numerki i co gdzie idzie, także bardzo łatwo jest załapać funkcję serca i wszystkie jego elementy. Są oczywiście również zastawki. Automatyzm serca również pojawił się na poprzedniorocznej maturze, nieraz może się jeszcze powtórzyć. Cykl pracy serca, krążenie wieńcowe i przechodzimy do układu nerwowego. Tutaj macie powstawanie impulsu, bardzo ważna sprawa, warto jest się z tym zapoznać. Również starałam się, żeby te rysunki były jak najprostsze i jak najbardziej przejrzyste. Działanie synaps również bardzo ważne. No i przechodzimy do elementów układu nerwowego.
OUN, AUN, obwodowy układ nerwowy. Wszystko tutaj macie, włącznie z tym rdzeniem kręgowym, którego ja osobiście bardzo nie lubię. Macie również bardzo istotny łuk odruchowy, też często się na maturze pojawia. Są również odruchy warunkowe, bezwarunkowe i oko. Również na moim Instagramie dosyć powszechny obrazek, budowa oka, też jestem z niej zadowolona. Wszystko, co tutaj potrzebujecie, jest. Jest również cykl przemian rodopsyny, który również się pojawiał na maturze. Ucho, ucho, powiem Wam, nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałam ucho, a już w ogóle narząd równowagi na maturze, mimo to warto jest podstawy znać, także narząd równowagi również tutaj znajdziecie. Jest również kilka informacji o narządzie smaku i węchu, ponieważ kto wie, może się pojawi. No i tutaj mamy układ hormonalny. Ten temat został opracowany na bazie notatek mojej korepetytorki, które były naprawdę super wytłumaczone, po prostu no złoto. I chyba z żadnego tematu nie jestem tak zadowolona jak z hormonalnego, ponieważ tutaj idzie się po nitce do kłębka. Najpierw zaczyna się od podstawowych informacji, nieco o gruczołach, o mechanizmie działania, o hormonach białkowych i steroidowych, to jest bardzo ważny temat, budowa i działanie układu hormonalnego, aż przechodzimy do konkretnych organów, które odpowiadają za wydzielanie hormonów i ich regulację. Macie wszystko tutaj po kolei wypisane, co jest do czego. Nie macie tego w jakiejś durnej tabelce, żeby ją rąbać na pamięć, bo to nie o to chodzi. Wszystko macie po kolei, po nitce do kłębka wytłumaczone i bez problemu myślę, że z takimi notatkami się nauczycie hormonalnego i jeszcze to będzie Wasz ulubiony temat. Potem mamy układ odpornościowy, nad którym bardzo się skupiałam, ponieważ zawsze nie był on dla mnie najłatwiejszym tematem, dlatego starałam się, żeby był on jak najbardziej jasny. Są oczywiście rysunki wspomagające myślenie. Wszystko, co tutaj jest, co potrzebujecie, wszystko tutaj znajdziecie. Więcej nie potrzebujecie. Jest również układ rozrodczy, też nieraz się pojawia. Jak widzicie, narządy musiałam narysować. Wszystko macie po kolei, od budowy i funkcji jajnika, jak powstaje komórka jajowa, jak powstaje plemnik. Wszystko to jest potrzebne i wszystko to tutaj znajdziecie. Są również zmiany w cyklu, jakby cyklu jajnikowym, zmiany zachodzące w jajniku i macicy, o cyklu miesiączkowym również jest. Jest regulacja hormonalna cyklu, również się tutaj powtarzają hormony. I tutaj rozwój człowieka króciutko, ponieważ za dużo nie potrzeba, raczej Was nie będą pytać, co znajduje się tam w trzecim tygodniu ciąży, coś tam, coś tam. Nie, takie macie tutaj po prostu ogólne informacje, ale wystarczająco również jakby dokładne, żebyście byli pewni swojej wiedzy. Są błony płodowe, jest łożysko i na końcu, żeby po prostu nie przedłużać tych tematów, zrobiłam osobny temat z chorobami. Macie po kolei choroby skóry, aparatu ruchu, układu pokarmowego, oddechowego, krążenia. Miszka, nie burcz mi, błagam Cię. <laughs> Układu krążenia, bo również teraz ważne jest zdrowie dla naszych nauczycieli i ogólnie w podstawie programowej bardziej kładą nacisk na zdrowie i na choroby, dlatego również się one tutaj znajdują. Wszystko po kolei. I przechodzimy do genetyki. Odbudowy kwasów nukleinowych jest również RNA, DNA, ponieważ potrzebujecie je sobie porównać.
Jest replikacja z dużym rysunkiem, który bardzo ułatwi Wam ogarnięcie tego tematu. Geny i genomy, struktura chromatyny również bardzo ważne, jak powolutku powstają chromosomy. Transkrypcja, jest i translacja również bardzo spoko wytłumaczona, staram się, żeby te rysunki były właśnie takie przejrzyste. Regulacja ekspresji genów, te operony były w tym roku i pewnie za niedługo też się powtórzą, także operonów warto się nauczyć i nie jest to trudny temat, jak się go odpowiednio opracuje, naprawdę jest przyjemny do nauki. Prawo Mendla, również tutaj znajdziecie wszystkie, wszystkie potrzebne Wam informacje, pierwsze prawo, drugie prawo Mendla, tutaj macie chromosomową teorię dziedziczenia, geny sprzężone, niesprzężone, determinacja płci. No i tutaj macie inne sposoby dziedziczenia cech, które są również bardzo ważne. Nieraz Was poproszą, no praktycznie co roku proszą Was o krzyżówkę i mogą się zdarzyć właśnie takie przypadki, że nie będzie to taka klasyczna krzyżówka do wykonania, tylko właśnie będzie choćby pleiotropia, czy powiedzmy dominacja niezupełna, kodominacja, epistaza. To wszystko może się zdarzyć i tego trzeba się po prostu nauczyć. Zmienność organizmów i mutacje. Mutacje również bardzo ważne, też mogą się pojawić. Zresztą tak de facto wszystko może się pojawić, tylko po prostu w odpowiedniej ilości i po prostu w odpowiednich latach. No i tutaj mamy inżynierię genetyczną. Pojawia się od czasu do czasu, warto znać podstawowe techniki. Macie tutaj i trochę o biotechnologii klasycznej, molekularnej też, musicie ją odróżniać. Polimerazę, PCR, organizmy zmodyfikowane genetycznie, również temat na czasie. Znajdziecie tutaj również zagrożenia, plusy, minusy GMO, też bardzo temat na czasie. Jest również o klonowaniu, to co po prostu potrzebujecie o klonowaniu, to tutaj znajdziecie. No i tutaj przechodzimy do ekologii. Zaczynając od definicji organizm, populacja, biocenoza, ekosystem, biom, biosfera, aż przez eurybionty, stenobionty, biohydrofity, higrofity, również ważny temat, gdzie potem będziecie opisywać biomy. Tutaj to jest jedyna rzecz, jaką po prostu wydrukowałam, ponieważ jakbym miała rysować mchy, to bym chyba do głowy dostała. Cechy populacji, oddziaływania też bardzo istotne, też bardzo często się pojawiają, wszystko, co potrzebujecie, również zależność drapieżnik, ofiara, roślinożerca i roślina, wszystko tutaj macie. Ekosystem, czyli łańcuchy troficzne, detrytusowy, spasania. Jak się je raz ogarnie, to potem już jest naprawdę z górki. Tutaj macie nawet z rysunkami przykłady, jak się odbywają. Różnorodność biologiczna, również na topie, biomy, tundra, tajga. I lecimy. Ewolucja. Ewolucja, teorie, pośrednie dowody ewolucji, bezpośrednie dowody, dobór naturalny, ewolucja na poziomie populacji, czyli drefy genetyczne. No i to nieszczęsne prawo Hardy'ego-Weinberga również tutaj jest wytłumaczone. Macie również przykład, także jeśli ten przykład zrobicie, to już potem nie powinniście mieć żadnych problemów z robieniem takich zadań, a <laughs> niestety są one co roku. Ja nie jestem dobra z matmy, także zawsze mi przysparzają sporo problemów. I specjacja, koewolucja, biogeneza, czyli te wszystkie pizze, nie pizze, pierwotna pizza, potem jeszcze te pierwotne buliony, czyli trochę kulinariów, etapy rozwoju życia, antropogeneza, coś, co się może pojawić, ale nie musi, ale warto to znać i koniec.
Ile kosztuje taki jeden zestaw jakby wszystkich zeszytów? 200 zł. Stwierdziłam, że będzie on w korzystniejszej cenie, no bo po prostu wiadomo, znaczna ilość osób będzie zainteresowana jednak całym materiałem, bo chcą sobie powtarzać do sprawdzianów, do matury. Także gorąco zachęcam do kupowania całego działu. No i przede wszystkim wytłumaczę Wam, skąd ta cena. Ci, którzy mnie obserwują od samego początku albo deczko później, to oczywiście wiedzą, ile serca i pracy włożyłam w te notatki. Przesiedziałam naprawdę kupę, kupę czasu. 2 lata poświęciłam na robienie tych notatek, na doskonalenie je. Bardzo często robiłam tematy od nowa, żeby były przede wszystkim dla Was bardziej przejrzyste, bo chcę po prostu, żeby te notatki pomogły jak największej ilości osób, ponieważ pomogły one mi. Wprawdzie nie dostałam się na medycynę, ale wynik uważam, że miałam dobry, ponieważ zdałam biologię na 70% i nie jest to 15%, jak niektórzy mi zarzucali, 70% i naprawdę każdy mój korepetytor z biologii, z którym miałam przyjemność się uczyć, powiedział, że naprawdę wiedzę mam ogromną i tą wiedzę właśnie czerpałam z tych moich notatek i potem już nawet z tych repetytoriów, a miałam ich naprawdę ogromną ilość. Potem już z nich naprawdę nie korzystałam, tylko czytałam moje notatki i absolutnie mi to wystarczało. Nie licząc już ryzy papieru, czy nawet więcej, ile zużyłam na te notatki, ile materiału zużyłam na te notatki. Oczywiście macie tutaj wszystko ładnie narysowane, wszystko macie zebrane do kupy, nie musicie kupować 20 repetytoriów, tak jak ja, żeby się upewnić, czy wszystko umiecie. Takie rysunki i takie notatki Wam jak najbardziej starczą. Oczywiście możecie sobie pójść do sklepu i kupić podręcznik repetytorium za 60 zł. No ale jak tutaj macie wszystko usystematyzowane, to czemu nie skorzystać właśnie z moich notatek? Dodatkowo nie macie tutaj żadnej zbędnej wiedzy, nie macie tutaj jakichś ponadprogramowych dzikich rzeczy, nie macie również tutaj pitolenia żadnego takiego wstępnego, co często się na przykład zdarza w podręcznikach z nowej ery, że połowa tekstu jest po prostu zbędna i to jest takie okrutne lanie wody, żeby stron było jak najwięcej. Ale to, moi drodzy, nie wszystko. Jako że Was bardzo kocham, to oczywiście nie obyłoby się bez bonusów, które będą dołączane do każdego zakupu. Co my tutaj mamy? Takie rzeczy, które na pewno nie będę udostępniać na dysku. Tutaj macie ręcznie robione przeze mnie karty powtórkowe z bezkręgowców, bardzo fajne, super się z nich uczy. To jest taka szybka powtórka przed maturą. Tutaj macie bardzo ładnie zrobione fitohormony roślinne, auksyny, cytokiny, wszystko tutaj macie.
Następnie dostaniecie też w formie elektronicznej moje piękne brokatowe fiszki z chemii organicznej o otrzymywaniu konkretnych związków organicznych i najważniejszych reakcjach oraz taki oto odlotowy spis kolorów, które są bardzo ważne w chemii, w formie takiego fajnego rysuneczku. I to wszystko jeszcze dostaniecie za darmo ode mnie. I tak właśnie wygląda sprawa. Oczywiście, wiecie, idzie się do Bershki, ja akurat jestem na Bershkę za gruba, co poradzę. Idzie się do Bershki i wydaje się 120 zł na spodnie. Za to już macie półtora zeszytu naprawdę fajnie opracowanej wiedzy. Tak samo 2 godziny korków to w moim przypadku było 80 zł. Za to już macie jeden zeszyt, a na pewno tutaj się zawiera więcej niż 2 godziny korków. A tą wiedzę naprawdę będziecie sobie mogli wtedy bez problemu powtarzać sami i ten korepetytor no już będzie Wam rzadziej po prostu potrzebny. Moje notatki polecają Ariana Grande, Edyta Górniak i inne gwiazdy. Skoro oni polecają, to polecam i ja i mam nadzieję, że Wam się spodobają. Zachęcam Was gorąco do zakupu. Jeśli jesteście zainteresowani, napiszcie do mnie wiadomość prywatną, czy to na Instagramie, czy na Facebooku. Po prostu, nazwa mojego Instagrama to oczywiście PolishNotes przez 2S. Facebook to też nazwa PolishNotes. Zresztą linki wkleję Wam w opisie. Ewentualnie wkleję Wam również maila, gdybyście chcieli do mnie mailowo napisać. No i oczywiście zapraszam do zakupu. Do zobaczenia następnym razem i cześć, cześć!